Dzisiejszy odcinek będzie niezwykły. Naprawdę, będzie niezwykły. Bo wam przedstawię moją nową grę. Czyli Fall Guys Mobile. Mam Minecrafta dwa D zrobionego przez siebie, po swoją przeglądarkę, która no jest przeglądarką Google. Tutaj macie ustawienia tego, na przykład ty, to wam wyjdzie ty, możecie z tego odpalić. Po prostu zwykła przeglądarka, ale nie o to chodzi. Chodzi o Fall Guys Mobile. No po prostu, zobaczcie na to. Trochę się Unity, mimo że to było zrobione w Scratchu, a nie w Unity. Na pięć łapek, pięć łapek w górę, to uwaga, uwaga, dam linka w opisie do tej gry. To dam wam do pobrania tego Fall Guys. Wersja sześć zero to jest. Naprawdę fajne. Można się wciągnąć. Newsy się zmieniają co trzy sekundy, są challenge, można dodawać do znajomych. Jest, jest Maciek i Krystian online, a offline jest Krzysiu, jakiś Ele. Macie nazwę użytkownika Filipy Ty. Czekajcie. A, nie opowiadam. Tutaj jest sklep, karnet, kostiumy, na przykład ten, na przykład ten, na przykład ten. No po prostu każdy kostium możecie mieć. Kurczaka. No po prostu każdy. A ja będę grać podstawowym, bo w sumie podstawowego skina lubię. Tutaj jest specjalna oferta. Fajny skinik, ale tutaj jeszcze kasy nie ma dodanego. Dodanej, więc nie możecie kupić. Bo nie macie wystarczająco pieniędzy. Można sobie zaprosić graczy. Ale najpierw zagrajmy solo, potem wam pokażę, jak gra się ze znajomymi. Tutaj jak klikniecie cofnij, no to czy na pewno chcesz wyjść? Takie, żebyście, gdy przypadkowo klikniecie, żeby, żebyście przypadkowo nie wyszli, no to takie zabezpieczenie małe przed wyjściem. Bo jak się tak po prostu wyjdzie, to no dalej jest w tym samym miejscu. O, i gracie. Qualified. czterdzieści dwie osoby. Wszystkie błędy będę poprawiać w nowszych wersjach. O, zapomniałem wam pokazać, że to naprawdę te działają, ale może w DoorDashu albo w czym innym wam pokażę. Też DoorDasha wam niestety nie mogę pokazać ze względu na to, bo będziecie już widzieć, gdzie są prawidłowe drzwi. A chcę zrobić jeszcze, że będą mieszane, ale to nie ma. Są tylko jedne.
Tak więc jest już po DoorDashu, next upa mam. I ostatnia runda, finał, Fall Mountain. <clears throat> Tylko tutaj się pomyliłem w jednym, przy, gdzie tam jest to Eliminated, powinno być Qualified zero na jeden. A zrobiłem zero na dziewięć. Więc tu się pomyliłem. Bo dziewięć powinno być Eliminated, ale w sumie. No właśnie tutaj się, gdzie piszę to Qualified, to się pomyliłem. Tutaj trzeba, da się to wygrać, ale trzeba być tu naprawdę ostrożnym, bo tu są te kolce. Pikselek zahaczysz, no to już jest po. A jak wpadniecie w tą dziurę, jest dźwięk, jakbyś spadł w dziurę. Bardziej to kulkę przypomina, a nie dziurę. Tylko tutaj też trzeba uważać, żeby nogami nie zahaczyć. No i winner. Qualified jeden z dziewięciu, a powinno być jeden na jeden. Tu się pomyliłem. <clears throat> No i wygraliśmy. Ładuje nam i jesteśmy z powrotem. Z tych newsów to jest tylko Epic Games, jeszcze tu, że jest trzy zero i Fall Guys Polska. <clears throat> Tam pisze w sumie Poland. <clears throat> To czas zapraszania. Zaprośmy najpierw Maćka. Czy nas przyjmie? Nie, nie chce. No to Krystiana może. O, in team, czyli doszedł. Jest, o, gotowy już. No to ja też nie będę przedłużać, let's go. No i teraz gramy, <laughs> oboje nam dobiera graczy. Tylko na multiplayer jest już tak, że jest tylko jedna mapa. Jest tylko ta sezonu szóstego pierwsza mapa. Z tymi wiatrakami. Bo tutaj za dużo tych skryptów by było. No, nowa mapa. Race i let's go. Jeszcze czeka na graczy. To już trochę dłużej to trwa. Tak samo jak przy finale. Trzeba dłużej czekać już. O. No i można się z nim ścigać. On co tu idzie. Eee, no nie. Kolega wygrał. A ja wam pokażę, że te wiatraki działają. Już widzicie, że mnie dotknie. Zobaczcie. Odpycha mnie. No to my wracamy już tutaj. Winner! I wygrałem.
No i wyszedł. Szkoda. To jest sklep, jest tutaj ten. Jeszcze brakuje ustawień oraz tego jednego, oraz jeszcze te taski, co czasami jest, że <clears throat> takie wydarzenie, co nadchodzi, że musicie grać i wtedy zdobywacie jakieś nagrody, tam skina można dostać. Tak właśnie wygląda mój Fall Guys. Jest spoko. Cały czas jest aktualizowany, jest wersja aktualnie sześć zero, mogę nawet wam to w ustawieniach pokazać. Chociaż zanim się odnajdę w aplikacjach, w ustawieniach, to minie wieczność. To jeszcze sobie zagram jedną rundę. O, jeszcze był dźwięk, że zaczyna dobierać graczy. Tylko chciałem go jakoś bardziej spowolnić, ale się nie dało. Bo jak go spowolniłem, no to się robi zbyt taki piskliwy. Czy tak to mogę określić? O, a tutaj nie ma tego race. I tego wcześniej nie widziałem, jak, tego, jak tą mapę robiłem. Kurde, no. Mi się właśnie tak wydawało, że mi czegoś brakuje w tym Fall Guys. Oczy doszły niebawem, bo wcześniej oczu nie było. Serio, wcześniej oczu w ogóle on nie miał. Po boku wyglądał jak Among Us, bez oczu w ogóle. Drugi tak samo. Też odpycha. Przepraszam, że długo nie było odcinka, ale nie miałem czasu. I jak chciałem nagrać, to zapomniałem. Jak ktoś czekał na odcinek, no to przepraszam. No zaś DoorDash będę musiał... Ale najpierw sobie po pochodzę i po te słupy ponawalam. Za każdym razem jest inna muzyka. Jeszcze pójdę tutaj, już się nie oszukuję się. Tutaj to... Jeszcze trzeba tutaj dobrze się wcelować, jakby się chciał w te drzwi albo <clears throat> w inne. Ale fajnie wyglądają te oczy. I dwadzieścia dwie osoby mogą się zakwalifikować teraz. Akurat kiedy robiłem tą mapę, robiłem tą drugą mapę, no to się zapytałem brata, jaką grę by stworzyć spośród tych. A on, a on yy, może DoorDash.
No to ja zacząłem robić DoorDasha. No i właśnie to jest mapa, którą Krzysiek mi wybrał. Bo mu pokazałem kilkanaście sezonów pierwszego, bo chciałem jakąś, żeby była ze starości. I Krzysiek tą wybrał, więc to jest akurat od Krzyśka mapa bardziej. Dobra, to ja już do następnej rundy idę. No i witamy Was w Next Upie. Przynajmniej tutaj nareszcie możecie, jeszcze Wam dam do porównania Fall Guys z sezonu pierwszego. <laughs> To była taka kupa. Masakra. Ten Fall Guys sezon pierwszy to masakra. Jeszcze, jeszcze brakuje przycisku Show Selector. A tak zapomniałem. Przez przypadek mi Fall Guys prawie zginął. Spadł. I się zrespił. To naprawdę trzeba być ostrożnym, bo was wyleci tam na sam dół mapy. I będziecie musieli wracać. O, i winner. Proszę. No. I wygrałem. Kolejną rundę. Teraz sobie wychodzimy. Jak wam dalej gra muzyka w tle. O, to już mi zgasła. Yy, ale jak wam dalej gra, no to sobie zróbcie tak. Kliknijcie w ten kwadracik i sobie yy, przewincie to w górę, żeby wam ta aplikacja się zamknęła yy, przymusowo, bo inaczej to <clears throat> ciężko. Fall Guys Beta, Fall Guys sześć. Tu miałem robić Fall Guys, ale zrobiłem lepsze na komputerze. Fall Guys Beta Demo dwa kropka dwa, a ja już sześć zero. Jaka to wielka wersja. Jezu, już się Discord naspamił. A właśnie, wbijajcie jeszcze do mojego Discorda, bo już się zrobił taki dead chat, a chciałem, żeby ktoś w ogóle coś był aktywny trochę. Dobra, to wam <laughs> pokazuję już Fall Guys w wykonaniu na telefonie. Co robiłem? Robiłem tą grę na Filipy Ty Projekt, Filioszek Ty Projekty. Zapraszam do tego kanału. Dźwięk nagrany z kom- Dźwięk nagrany z komputera. Tutaj nickname demo change, create, a nic z tego nie działa. Invite players, you don't have friends, smutek wielki. I tutaj tylko trzy skiny. Jakie smutne. Gra na boty. <clears throat> I właśnie teraz zaczynamy grę na boty. jeden na sześćdziesiąt i nowa mapa. Też taka sama mapa. Tyle, że to jest ze starego sezonu. Powinienem ją jakoś nazwać.
O, jeszcze dźwięki przynajmniej. Dźwięki z Fall Guys z odliczania do gry. Joystick nawet nie działa tutaj, a postać zrobiona w Paincie normalnie. Trzeba dopiero kliknąć w to tutaj metę, czy co to jest, aby się skończyło. No i wow, wygrałem, dostałem koronę. Niby przeszłem trzy gry, a tak naprawdę jedną. I tutaj jak klikniemy to play, to po prostu nam wyszukuje graczy, ale czy nam wyszuka? To jest pytanie. Error, nie znaleziono graczy. I tak się to Fall Guys całe przedstawia. Tak mało duszków tu zrobiłem. Ja nie mogę, ja w swoim nowym Fall Guys mam chyba z dwa tysiące duszków. Ja nie mogę, byłem z tamtego dumny, jaka to jest świetna produkcja. A Fall Guys sześć to normalnie masakra teraz robi. Na, tak jak mówiłem, na pięć łapek w górę nagram odcinek Fall Guys Mobile sześć. Co, co ja to zrobiłem tyle, że z linkiem do pobrania. Bo naprawdę gra jest ciekawa, będzie cały czas aktualizowana. Więc po pewnym czasie może być mega dobrą robotę robić. O Boże, tutaj net to nie działa. Czemu? O tak sobie to zrób, zapisz. No. Info. Witamy w wersji testowej Windows siedem. Trzy przyciski. Minimalizuj działa, ale i reszta działa. O, wesoły bot. Brakuje trzech plików OneDrive. Tutaj tylko komputer. Robiłem to w szkole. To wygląda, jakbym robił na kiblu. Dobra. To mi się komputer zgasił i trzeba go ponownie uruchomić. Ja pierdzielę. YouTube, nie teraz. Google. Szukaj w Google. Klikam, szukaj w Google. Brak internetu. Ehehe. I tylko tyle z tego jest, a żeby włączyć komputer, to trzeba właśnie kliknąć to tutaj, niebieskie coś, co tam jest, taka plama dziwna. To właśnie się blue screen pokaże, no i się komputer włączy.
Tutaj ten Windows dziesięć, to ja chyba nie wiem, co to dokładnie jest. Podejrzewam, że to jest plik, który zrobiłem na komputerze. I czy to na pewno to? Tak, to chyba to. Bo ja tak to nazwałem. O, tak, to to. Robiłem to na kompie tym razem. Tutaj jest komputer, kosz jest pusty, Minecraft, graj, Mojang Studios i Minecraft Java Edition, Single Player, Multiplayer, Minecraft Realms, Opinions, Squid Game, to X. Fall Guys. To jeszcze wtedy był sezon piąty, a teraz jest szósty. O. To jest screen, to, to zdjęcie to jest, ja zrobiłem na swoim komputerze akurat. Wszystko to jest zlepek screenów. Kliknę start. Loading. Stoi w miejscu. Wystąpił błąd, spróbuj ponownie. I tutaj jest Xbox, yy, no, aparat i Minecraft. Kiedy kliknę Minecraft, to wow. Graj, no to Mojang Studios, no i Minecraft Java Edition wychodzę. Włączyć komputera też się nie da, trzeba tutaj szukać tego magicznego przycisku. O, tutaj jest. Na przycisku akurat Windows, na, na pulpicie taki mały kwadracik, który włącza komputer. Właśnie tutaj jest. Że kiedy ten, no to zmienia na tło y, zamk, y, zamykanie, a potem czarne tło daje. I koniec. Windows siedem, Windows dziesięć jeszcze. Zaraz, to jest pełny Windows siedem, a, a pełny Windows dziesięć jak wygląda? Ten Windows dwa tysiące dwudziesty jeden to jest akurat chyba pełna wersja, co ja aktualnie robię na komputerze, ale jest mega naprawdę już dobra. W sumie już do dawno robiłem, ale naprawdę bardzo fajna jest e, teraz ten Windows dwa tysiące dwudziesty jeden. Można pobrać wirusa, wirus działa, można pobrać Fall Guys, Fall Guys w miarę działa. Więc gra jest, więc mój Windows jest dobry. Jeszcze są team, Teamsy. I więcej wyszukiwań. Piszcie propozycje w komentarzu, co można dodać do mojego Fall Guys. Oczywiście pytam się e, o Fall Guys sześć, nie Fall Guys jeden. O to się pytam, co można do tego dodać. Tutaj już wszystkie se usunąłem wersję Fall Guys. Może kiedyś wam pokażę, jak powstawał mój Fall Guys, co nowego dochodziło, bo Fall Guys jeden kropka zero to był naprawdę... Chyba w wersji cztery trzy zero czy ta pięć zero zaczęły powstawać nowe mapy. Tak, to była tylko cały czas jedna.
Więc dobra, widzowie, na ten odcinek będzie na tyle. Subskrybujcie kanał oraz dzwoneczkiem. Właśnie po już nie będę aktualizował. Jakbyście chcieli, no to wam mogę na Discordzie wrzucić linka. Chyba kilka osobom już wrzuciłem. No to na Discordzie możecie sobie pobrać. Jest łazienka. Możecie z tego umyć. Widzicie, że takie białe plamy się porobiły na nim. Teraz z tego pod prysznicem myję, myju, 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 myju i się umył. Sklep dojdzie niebawem, sypialnia śpi, kuchnia żre. No nic się nie zmienia. Łazienka to wiadomo, sypialnia to se śpi. No i tak wygląda Pou. Nie będę już go aktualizować, bo już nie mam pomysłów na niego. I jeszcze jest Minecraft dwa D, który jest naprawdę, będzie w przyszłości mega też dobry. Właśnie się tak nienaturalnie, nie na Minecrafta uruchamia, bo się poka- ekran ładowania jest inny. Specjalnie taki zrobiłem, żeby było taki wyjątkowy. No i wam pokażę póki co, jak wygląda menu główne tej gry. Właśnie o tak. Mega. I każdy z przycisków działa. Klik na przykład ustawienia, dojdzie niebawem. A przycisk play to po prostu rozpoczyna tam grę, nie ma, nie wybiera się świata, prosto od razu tworzy o tak, że budowanie terenu i ja wychodzę. Więc piszcie propozycje, co dodać do tego Fall Guys. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć.